Hej, witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Państwu, jak pozyskać sobie Photoshopa za darmo. A bardziej taki clickbaitowy tytuł. Tak naprawdę pokażę Państwu darmowy program do obrabiania grafiki, jakim jest GIMP. Serdecznie zapraszam do oglądania, a więc nie przedłużając, wchodzimy sobie w pierwszej kolejności w przeglądarkę internetową. W moim przypadku jest to Google Chrome. W pole wyszukiwania wpisujemy sobie GIMP. Tutaj wchodzimy sobie najlepiej ze strony producenta gimp.org, link do strony znajdziecie w opisie. Wchodzimy w stronę i tutaj klikamy ten pomarańczowy przycisk pobierz. Najnowszą wersję zazwyczaj nam pobiera. Otóż, że ja mam już pobrany ten program, to przejdę do samego programu. Naszym oczom ukazuje się HUD tego programu. I teraz pokrótce omawiając, w lewym górnym rogu tutaj mamy jakby takie narzędzia do wycinania, do po prostu jakby tego kadrowania obrazu, do różnych takich nachyleń, do rozmazywania, no wszelakiego takiego rodzaju do edycji zdjęć. Później u góry na tym pasku zadań, jakby to można nazwać, mamy po kolei plik. Tutaj możemy sobie otworzyć jakby nasze zdjęcie, które chcemy sobie obrobić, albo po prostu mamy nowy, po prostu otwieramy nowy szablon, na którym będziemy obrabiać inne zdjęcie. Po prawej stronie od katalogu plik mamy katalog edycja i tutaj po prostu możemy sobie cofać albo ponawiać nasze działania, albo też wklejać. Następnie mamy katalog zaznaczanie. Tutaj mamy po prostu edycję zdjęć, podczas gdy dany fragment zdjęcia jest zaznaczony. Następnie jest widok, tutaj nie muszę przedstawiać, co tu będzie, bo to raczej się każdy po tytule tego folderu domyśla. Tutaj mamy zakładkę obraz. Tutaj możemy sobie jakby dobierać dokładność, tryby tego naszego zdjęcia, które chcemy obrabiać. Następnie jest warstwa. Tutaj sobie zarządzamy warstwami naszej produkcji, którą tutaj w tym programie GIMP sobie robimy. Następnie są kolory. Tutaj mamy wszystkie takie dopasowanie kolorów danego obrazu, poczynając od krzywych, a kończąc na balansach kolorów. Następnie mamy narzędzia. Tutaj są różne takie dodawanie jakichkolwiek jakby warstw właśnie na nasze zdjęcie, typu tekst, różne takie ścieżki. Później mamy filtry, tutaj mamy pokrótce takie filtry dostosowań, gotowe filtry już, które możemy sobie nałożyć na nasz obrazek, na przykład takimi, na przykład dobrze znanymi tymi filtrami w programach graficznych jest rozmycie Gaussa albo rozmycie środkowe. Następnie mamy okna, tutaj mamy jakby układ wszystkich tych okien tutaj, które mamy na hudzie tego programu, no i pomoc.
A więc nie przedłużając, dodajmy sobie przykładowo na przykład jakieś zdjęcie, wchodząc w zakładkę plik i klikając otwórz. Tutaj pokazują nam się nasze jakby dyski, które mamy zainstalowane w komputerze i możemy sobie wybrać dane zdjęcie do obrabiania z naszego dysku. Ja swoje zdjęcie mam umieszczone na pulpicie, więc klikam sobie tutaj i klikam na to zdjęcie i klikam otwórz. Tutaj nas się pyta o profil kolorów. Gdy nam jakoś specjalnie na tym nie zależy, to po prostu klikamy nie zmieniaj i mamy zaimportowane swoje zdjęcie do programu graficznego. To jest taka podstawa, a teraz na przykład, żeby zacząć wycinanie lub coś, to mamy tutaj takie lasso tak zwane. Przytrzymując sobie prawy klawisz myszy na tej ikonce, mamy do wyboru różne opcje zaznaczania i wycinania. Na przykład zaznaczanie odręczne, inteligentne nożyce i zaznaczanie pierwszego planu. Zaznaczanie odręczne to od ręki, że po prostu sami pokazujemy programowi, gdzie chcemy, żeby było wycięte. Inteligentne nożyce, no to jak jest duży kontrast między pierwszym a drugim planem, to polecam to też używać, bo to fajnie nam zaznacza. Pierwszy plan oczywiście, tylko musi być dobry kontrast, bo jak jest tak na przykład ciemny moment i ciemny pierwszy plan, no to czasami to się myli i może tak głupio wyciąć. No to demonstrując, klikamy sobie tutaj zaznaczenie odręczne. Na przykład tutaj chcemy wyciąć to, tu. Musimy dojść do punktu wyjścia. I teraz mamy obiekt zaznaczony, który sobie zaznaczyliśmy do wycięcia. I wycinamy albo klawiszem Delete, albo prawy, edycja, wytnij. Gdy chcemy sobie na przykład wykadrować dane zdjęcie, dany materiał, no to mamy tutaj takie jakby zachodzące na siebie kąty proste i klikamy w tą ikonkę i zaznaczamy interesujący nas fragment zdjęcia, który chcemy sobie wykadrować, na przykład tak. O, i klikamy Enter. I mamy wykadrowane w danym momencie, w którym chcieliśmy. Żeby na przykład, tak jak wcześniej mówiłem, zmienić na przykład natężenie albo nasycenie kolorów, to wchodzimy sobie w zakładkę kolory, nasycenie i tutaj mamy jakby całe ustawienia kolorów naszego zdjęcia. Na przykład skalowanie to widać, że zmienia się, można zrobić sobie czarno-białe zdjęcie, bardziej takie nasycone, albo domyślne.
I pokrótce też pokażę, jak działają te gotowe filtry, które są w większości programów graficznych, na przykład rozmycie Gaussa. Wchodzimy tutaj, rozmycie, rozmycie Gaussa i tutaj dobieramy sobie jakby dla własnych preferencji natężenie tego rozmycia na osi Y i na osi X. One równocześnie się do siebie dobierają, więc przeciągamy i tutaj na podglądzie widać, jak to się zmienia. Oczywiście każdy sobie ustala dla zachwycającego dla siebie efektu, żeby to było. Później klika OK i mamy nałożone rozmycie Gaussa. To tak pokrótce omówiłem ten program. Dla bardziej szczegółowych i bardziej, że tak powiem, wtajemniczonych użytkowników zapraszam na mój kolejny odcinek, który pojawi się niebawem na kanale, o dokładniejszym jakby obrabianiu zdjęć w programie GIMP. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak z wami się pożegnać i podziękować za dotrwanie do końca tego materiału. Oczywiście polecam zasubskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco i zostawić lajka pod odcinkiem. I do następnego. Cześć!